osiem tysięcy dwieście. Bezpiecznie dzisiaj jadę.
I tak, mam tutaj... Tu jeszcze sobie
No co, będą lejsiki, e, będzie soczek schłodzony, będzie Fanta, będzie cola, będą beskidzkie, będzie baton, będzie kilka batonów. Będzie pierot albo bajeczny, e, będzie Principessa, e, musi być e, Kinder Bueno, White i Black. Skromnie pięć ka, ok.
wziąłem chipsy małe, cebulowe. I tak, jeszcze mam ten winogron niezjedzony.
osiem i pół. Czemu mnie to nie dziwi? Czemu mnie to nie dziwi? Poza tym yy, KLAUDELIZA na ostatnim yy, cukrzycowym holu powiedziała, że kolejnego holu przed jej wyjazdem nie będzie, yy, no bo nie, nie będzie po prostu, nie? Ja mogę być twoim bingo, bo zaliczasz mnie wzdłuż i wszerz. Uuu.
Pomarańczy też jeszcze nie zjadłam. <laughs>
Zajebiście, nie? Po prostu, no nie jestem zdziwiony.
Mam tak gumy rozpuszczalne, frit, truskawkowa z witaminami i wiśniowa, bardzo je lubię też.
Mhm. Jasne.
I tak, jeszcze miałam frutellę, tylko gdzieś mi spadła chyba.
Kłótnie Klaudy oglądałeś? Nie, bo możliwe, że o tym będzie film.
Dobra, nieważne. Już miałam frutellę tutaj przed chwilą, ale spadła mi, więc na filmiku pokażę, na haulu zakupowym.
Mhm.
I tak, mam tu również Kinder Crispy. Pytaliście mnie wczoraj, gdzie jest ten baton. No to jest, w końcu znalazłam, ale wziąłem tylko jedną sztukę, po co mi więcej. Mam już tych słodyczy, że wystarczy.
Żeby się obeżreć.
Oprócz tego mam tu również ciasteczka Hit, sielska truskawka.
Aj, o hitach zapomniałem. tysiąc sto kalorii, legendarne.
To są moje ulubione zdecydowanie. I jeszcze mam ochotę wypróbować te nowe Mango Shake. Te limitowane teraz. I tak,
Nie, ja w ogóle na przykład nie... Nie, jak... Nie wiem, jak ciacha to... Nie takie jakieś takie z mango. Nie, ale delicję zjadł, o Jezu.
dla tych, którzy mówili, że powinnam jeść sałatkę, bo niektórzy twierdzą, że jej nie jem, to tutaj mamy sałatkę Cezar i drugą, dwie sztuki.
Jadłby. Oho. Aj, sałatka. Aha. Natomiast, moi drodzy, jak macie do wyboru, znaczy jak chcecie kupić sobie taką sałatkę, to kupcie w Lidlu, bo biedronkowa wersja jest giga uboga w porównaniu do
Uwielbiam je. One są w Biedronce, przepyszne.
ta z kurczakiem.
Ale jeszcze bardziej pożywna jest sałatka Cezar, tą, którą zamawiam.
Pyszne. Tego.
Tamta jest o wiele droższa, no nie? Ale ona jest tak porządnie zrobiona, tam jeszcze jest jajko do tego, kurczak. A to jest taka lekka, bym powiedziała. Także z tych zdrowszych rzeczy to tyle, nie?
Cześć, cześć, Siurka.
<laughs>
Tak było, nawet kawałka siurka nie zasłania. Dokładnie. Nie Lidlowej, nie. Spróbuj, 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 jak będziesz miał okazję. To z, z kurczakiem i z grzankami. Zajebiste jest.
Mam tu również y, szejka Sunny Strawberry truskawkowego z Millera.
Przepyszne. Tego. Wow. Really?
Również mam tutaj Almetę serek wiejski kremowy, bardzo lubię.
Dobra, a czy będzie legendarny Turek z grzybem?
Bo ogólnie tam w środku są takie kuleczki, drobinki. Bardzo dobre to jest. Lekki serek.
Letki.
Kupiłam sobie również mm, smoothie. Love me, love me, say that you love me. <laughs>
<laughs> Na naszych oczach rodzi się miażdżyca. No proszę bardzo.
I
Cud narodzin.
tu mam jeszcze taki, moi drodzy, syrop klonowy z Kanady, od kuzyna dostałam kiedyś. I on, może nie wiem, co tam można nim polać, jakiś deser albo pancake'i na przykład
O Boże, jedyny. Przez chwilę zapomniałem, że autentycznie, pierwszy raz chyba tak miałem, że przez chwilę przez chwilę dosłownie wyłączyłem się z live'a
dostałam kiedyś. I on, może nie wiem, co tam można nim polać,
i chciałem powiedzieć, co można nim polać. Dosłownie miałem takie bardzo chamską odzywkę. Przez chwilę się wyłączyłem, że nie jestem na live'ie, nie? Boże jedyny.
jakiś deser albo pancake'i na przykład, czy
Czemu dodała to do haulu zakupowego? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale ciekawe.
naleśniki. Proteinowy drink Starbucks, też polecam serdecznie. Bardzo dobry to jest. Karmelowo-orzechowy
Drogie jakie jest na cholera i to nie, nie jest takie smaczne, ja wam powiem.
z proteinami, dużo białka tu jest w napoju.
<laughs> Siekator? Nie, aż tak nie. Nie wiem, co można polać. Ja myślę, że wszyscy wiemy, co można polać.
Dość dużo jak na kawę. Zjem sobie może tak camemberta
Wow!
z grzybami, w śmiankowych plastrach.
Jest z grzybami? Przepraszam, bo to jest, to jest istotne.
Zjem sobie może tak
Turek z grzybem, jest! Jest, moi drodzy, mamy to. Turek z grzybami.
camemberta
Moją łysą główkę z syropem klonowym.
z grzybami, w śmiankowych plastrach.
I Aria Majmra?
Kinder Crispy na pewno sobie zjem.
Ups.
I, i może sobie zjem paluszki.
Wow.
<laughs> I popiję to właśnie. Czym popiję to?
No ja myślę, że... Ach, za... Chciałem powiedzieć Fanta. U... Przysięgam na Boga, moi drodzy. Jedynego narodzonego Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, by the way, yy, że chciałem powiedzieć Fanta. Tylko dosłownie ile? Raz, ile klatek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć klatek dosłownie w filmie dzieliły mnie od tego, żebym to powiedział, zanim się pokazało. S- oczy, oczywiście, no, schłodzona z lodówki naj, najsmaczniejsza.
A fantą pomarańczową i będzie.
Nie wymieniłem na początku. Wow! Ania napisała, że skromne pięć tysięcy. Ja pierdolę. A, ale te pięć tysięcy w dwie minuty czterdzieści cztery sekundy, czajcie?
I kupiłam sobie również, moi drodzy, pomadkę Carmex truskawkową.
Ile ma kalorii?
Ja tak czasami zastanawiam się nad jedną rzeczą, czy jak ludzie mówią o tym, że ja dużo jem czasami, wiecie, to, że ja kupuję te rzeczy, to nie jest tak, że ja to zjem, nie wiem, w ciągu dwóch dni, nie.
No. Mhm.
Na dłużej to wystarczy. Może to wszystko, co kupiłam ostatnio, co najmniej na tydzień, albo na,
Tak, gówno, gówno.
może to więcej, nie wiem. W międzyczasie jem jeszcze pieczywo, jakiś obiad czasami zjem, więc to nie jest tak, że tylko to jem. Nie, oczywiście, że nie. Dzisiaj na obiad co ja zjem, nie wiem, no dzisiaj na pewno nie, nie zamówię sobie żadnego jedzonka. Ja jem obiady, oczywiście, że jem. Obiady jem średnio co drugi dzień, nie codziennie. Ale przeważnie sobie, wiesz, lubię zamówić, na przykład
Ja pomyślałem, że to serio Zenon śpiewał już do talent show.
pyszny rosół
Tak, tak, <laughs> ale to drugi dzień, dokładnie.
albo coś. Moja babcia czy mama też robią niektóre bardzo dobre zupy, czy jakieś dania. Na przykład mam teraz ochotę, wiecie na co? Na pysznego kotleta mielonego, takiego dobrze spieczonego.
Z ziemniakami i buraczkami.
Do tego pyszne ziemniaki, pire ziemniaczane, jakaś surówka. Zjadłbym takie coś. No kiedyś nie lubiłam rosołu, ale ten, który teraz sobie zamawiam, jest przepyszny i powróciła mi sympatia do rosołu. Smakuje mi aktualnie. Ale tylko tamten. Gdzie indziej już nie za bardzo. W tej restauracji,
To nie gotuje nic? A po co ma gotować, jak ma mikrofalę i ten, i serek z turkiem, z grzybem.
z której teraz zamawiam. Czasami jadam w restauracjach, ale też często sobie zamawiam jedzenie na dowóz. Nie zawsze mi się chce iść, bo ta restauracja, która jest, to jest daleko dość ode mnie. Nie zawsze mi się chce tam iść. W ogóle nie robi się wróżb za darmo. Zacznijmy od tego, bo to przynosi pecha podobno.
Co?
Zawsze
Wróż... Dokładnie, moi drodzy. Ja dlatego streamów nie robię za darmo, bo to też pecha przynosi, podobno słyszałem. I wróżb też. To ze streamami, z wróżbami jest taka sama zasada.
energia musi być wyrównana. I nieważne, czy to jest złotówka, czy pięćdziesiąt groszy, czy dwa złote, czy pięć.
Nieważne, czy to jest pięćdziesiąt euro, czy sto euro, czy dwieście euro, czy trzysta euro. Jakby spoko, nie?
Zawsze coś musi być za wróżbę. Zawsze. I to moi znajomi
Małgorzata Czajkowska, super, gratuluję.
tarociści to samo mi mówili.
Kto to tak powiedział? Yy, wróżba z pasjansa za sto pesos? Dla ciebie nawet za darmo, mój kochany przyjacielu. Przyjmujesz duszę? Nie, ja się swoje pozbyłem. Podpisałem pakt z szatanem, swojej duszy się wyzbyłem. Schudłem siedem kilo, same plusy.
I na przykład raz taki jeden do mnie powiedział chłopak, że on nie chce do mnie żadnych pieniędzy za wróżbę.
Przyjmujesz Simoleona? Oczywiście, że tak.
Też mi tam wróżył, tak mniej więcej. Powiedział do mnie, żebym napisała mu jakiś wiersz. To mu napisałam, siadłam i dałam mu coś od siebie.
Mhm.
Ja nie chcę wierszy jakby coś.
Ale przeważnie piszę do wróżek.
Ja chcę pieniędzy.
I te wróżki biorą
Za kawałek lasagne. Za, a za kawałek lasagne? Za kawałek lasagne? Nie znam tej, tej, nie znam tej, yy, nie znam tej artystki. Ale ładnie, nie, nie wiem, jak ładnie śpiewa, to spoko. Mm, jeszcze dwadzieścia przede mną. Elegancko. Mati operuje jako w Eurogąbkach.
tak trzy sześćdziesiąt dziewięć za es em es-a. Albo nie wiem, dychę za pytanie, albo pięć złotych za pytanie.
Jedna dusza siedem kilo. Muszę przemyśleć, może warto? Warto, warto, bo to nic ci nie daje, a jedynie możesz schudnąć. Ty psie, lasagna, masz po lusie? Ty psie, lasagna masz po lusie. La... W sensie po lusie? Lasagna, lasagna masz po lusie. Laza, laza, lasagna masz po lusie. Lasagna masz po lusie. Po... Po kim? Że za kawałek lasagne. Kim jest Polusia? Nie wiem właśnie, nie wiem o co chodzi Shiro. Nie wiem o co chodzi Shiro, ale wiem dlaczego tak może pisać Shiro. Za kawałek lasagne? Za kawałek lasagne, człowieku. Nadstawiłbym się i przyjął pozycję zbierania ryżu.
Nie, nie wróżę za darmo. Ewentualnie
<laughs> To jest rebus. Jak rozwiążesz, to przechodzisz do kolejnego pokoju. Aha, zajebiście.
tam po drugiej stronie właśnie tym osobom
Miałem kiedyś koleżankę po lusie. Angelika, ty się odzywaj do niej, bo Shiro od niej coś chce.
to też był błąd. To też był błąd. Ale znajomi tutaj dają mi też coś od siebie, bo oni ze mną tutaj prowadzą te bitwy, więc energia też w pewnym sensie jakoś wyrównana. No sobie za darmo wróżę. <laughs> Nie płacę sobie ani grosza za to, nie.
Mhm, to słabo. Bo nie powinno się za darmo.
Oczyszczanie kart w ogóle jest dobre, tak. Kadzidło przede wszystkim jakieś zrobić w pomieszczeniu.
Mhm. Oczyszczanie kart. A próbowałaś kiedyś mydła?
I tu mam bardzo dużo ogólnie kadzidełek, pokazywałam ostatnio.
Uwolnić Polusie, dokładnie. Free Polusia, moi drodzy.
I one przynoszą podobno szczęście, wyluzowanie, oczyszczenie energii. I patrzcie, znalazłam tą frutelę, która mi wcześniej spadła na podłogę.
Wow, jest i ona.
<laughs>
Dobra, moi drodzy, wyczytam wam coś z magicznej kuli.
Tak, kupiłam sobie Gazetę ostatnio, zwierciadło. Z dodatkami. Tam czasami są za dosłownie czternaście osiemdziesiąt dziewięć jakieś fajne kosmetyki dają.
Proszę bardzo.
I tam były różne do wyboru. I ja tu wybrałam sobie z hydrożelem oczyszczającym, nawilżającym. Cera normalna i wrażliwa, z uzdrowisko. I ten kosmetyk średnio kosztuje dwadzieścia do dwudziestu dwóch złotych. Sam, więc myślę, że będzie bardzo fajny. Łagodny, po składzie
Polusia jest tą osobą, która wie, gdzie jest złoty pociąg? Kurde, no to już tutaj za daleko poszło, nie wiem, wiesz?
widzę, że do cery wrażliwej i normalnej.
Free Polusia Movement.
No, łagodzący, więc będzie idealny dla mojej skóry wrażliwej. Zobaczymy, co mam ciekawego w tej gazecie.
No ja teraz powróżę, powróżę Klaudelizie z magicznej kuli, moi drodzy.
Zaraz będę wróżyć, za chwileczkę będę wróżyć dalej. Dajcie chwilę mi. Co tu mamy w tej gazecie fajnego? Jakaś próbka jest. Silnie zmiękczające serum, preparat do stóp z SheFood.
Shifu? Shifu?
Dawniej za czasów YouTube'a miałam z tą marką współpracę, pamiętam. Odnośnie kosmetyków do stóp. Dobra, później będę czytać, jak znajdę czas. Wywróż, kiedy schudniesz. Ja nie wiem, kiedy schudnę. Moja odpowiedź brzmi nigdy chyba.
Wow.
Bo ja nie będę się głodzić po to, żeby, nie wiem, przypodobać się komuś. Ja akceptuję siebie przede wszystkim, nie mam
A może przypodobaj się swojemu organizmowi? Kurwa, it's over nine thousand.
kompleksów, ale wywróżę ci, kiedy cię usunę z transmisji. Wyciszę cię teraz. W tym momencie cię wyciszam.
No.
<laughs> A sama sobie zrób, Karoli- Kalinka, operację, ale głowy.
O, szmato.
Ja, moi drodzy, nie widzę sensu na siłę się odchudzać dla kogoś. Ja się czuję dobrze.
Jestem ciekaw, jak, jaki organizm e, dostaje po dupie. Wydaje mi się, że mocno.
Konto, które obserwuje jedną osobę i zero obserwujących. Pokaż siebie lepiej. Z takimi to trzeba krótko.
No.
Tylko psują atmosferę live'a.
Dokładnie, Klaudia. Króciutko z lamusami.
Choroby mi wróżą. Co bezczelność, żeby przyjść do kogoś i pisać, że zawał cię czeka za parę lat. Trzeba być chamem, po prostu chamem.
Albo realistą.
Choćby nie wiem, jaka gruba osoba po drugiej stronie ekranu, nikt nie zasługuje na takie komentarze. Nikt. W stylu, nie wiem, nie dożyjesz czterdziestki na przykład. Co to ma być?
Oliwia, dzięki za pączka. Ania dziewięćdziesiąt trzy. I najlepsze jest to, że wy wszyscy, ci chojracy, którzy dogadują grubszym osobom, pulchnym, nie zdajecie sobie sprawy na przykład z tego, że czasami też ludzie tyją ze względu na, no nie wiem, choroby jakieś na przykład.
No dobrze, ale to nie chodzi o choroby.
Albo mm, na przykład też są inne powody, tycia też, zacznijmy od tego.
No jak najbardziej. Choroby, hormony. Z hormonami możesz, możesz mieć, możesz mieć nie, nieuregulowane hormony i będziesz tyć. Nie będziesz jadł praktycznie nic i będziesz tyć. I będziesz dbać o, o kalorie. I będziesz ćwiczyć. I hormony nic. Przez hormony nic nie schudniesz. I będziesz się tylko, będziesz tylko coraz bardziej głodny, będziesz tylko coraz bardziej wymęczał, a, a kilogramy i tak nie będą spadać. Jak najbardziej. Natomiast yy, bardzo, bardzo często chodzi o obżarstwo. No i tyle.
Oprócz tego, kolejna sprawa, szczupli też umierają i szczupli też mają choroby różne. Choroba nie wybiera.
Prawda? No nie wybiera, natomiast możemy organizmowi pomóc poprzez na przykład niepalenie papierosów, poprzez na przykład y, aktywny tryb życia, poprzez na przykład nieobżeranie się, poprzez na przykład niedoprowadzenie ciała do stanu, w którym musi walczyć, żeby na przykład yy, poprawnie się dotleniać.
A kto powiedział, że ja sobie nie mogę pisać z chłopakiem, który jest na przykład, nie wiem, dziesięć lat młodszy ode mnie? Sam chciał się ktoś ze mną spotykać, sam do mnie ktoś dzwonił, pisał i ten ktoś się sam ze mną spotykał, bo chciał.
Znaczy Lost Mary o smaku Ice Strawberry jest git? A co to jest Lost Mary? Jakiś szluk? To git.
To nie moja wina, że nagle z dnia na dzień ludzie tracą zainteresowania, bo się okazują wrednymi, podłymi
No to akurat jak ktoś, ktoś jest szmatą i bawi się uczuciami, no to już ustaliliśmy jakieś cztery lata temu, że, że to jest słabe.
kolesiami, którzy znikają.
Vape.
No to nie ma znaczenia.
Git jest, no.
Ja mogę
Bo yy, lód ochładza, a strawberry to owoc, więc jest git jak najbardziej.
pisać z starszym mężczyzną, jak i z
Zgubiona Maria. Kurczę, najpierw jakaś Polusia, teraz zgubiona Maria.
młodszym. To moja sprawa. I tak samo wy, jeżeli, jeżeli zakochacie się kimś młodszym, starszym, to się nie tłumaczcie nikomu z tych uczuć.
<laughs> Zaśpiewasz z Kolima?
Nieodporny rozum miał, miał być. W takim razie śpiewamy. Wyłoniłeś się z tłumu, gdy ulicą beztrosko szłam, twoje światło poraziło mnie w dzień, twój oddech to mój tlen, który we mnie ma swe lokum, a ja wpadłam w niepokój, no bo jak mogę chcieć myśleć o kimś, kto nie zna mnie, brak mi twego widoku, nieodporny mam rozum, zasypiam myśląc o tym, jak odezwać się, zasypiam myśląc o tym, że Jesteś niedaleko gdzieś, dokąd więc biegnę, choć wcale nie chcę.
To jest pytanie, nie?
Me serce bije tak zawzięcie, wypełniam przestrzeń zwykłym powietrzem, szukając tego, co zwą pozornie szczęściem. Namieszałeś w mojej głowie jednym gestem, jednym słowem. Nie musisz przynosić mi fiołków
Ej, ale szczerze, o wiele lepiej ten, o wiele, znaczy o wiele lepiej. Tak mi się wydaje, że o wiele ciekawsze byłoby, gdyby ona skupiła się na piosenkach, na śpiewaniu. I z jednej strony ludzie lubią karmić trolla. Z drugiej natomiast strony ludzie lubią widzieć, jak ktoś się pozytywnie zmienia. I wyobraźcie sobie, jakby ona nagle przestała, nagle, wiesz, zaczęła robić jakiś content kulinarny. Nagle zaczęła śpiewać więcej. Wiecie, skoro mówi o tej, o, o tej ciągłej walce z hejterami, to żeby pokazać im, że szmaty zobaczycie, nie? I pokazać, to, to, było, to by było ciekawe.
i bzów, wystarczy mi, że jesteś tu.
Szczególnie, że wiecie, że ona no, jakby nie śpiewa źle, nie? Że śpiewa okej, inaczej, bo, bo nie śpiewa źle, to jest, to jest za mało powiedziane, że śpiewa okej. Nie ma najgorszego y, głosu w internecie. No absolutnie.
Ty mnie nawet nie obserwujesz, a pytasz mnie, czemu wszystko za pieniądze? Wróżby są zawsze za jakieś pieniądze, małe. Zacznijmy od tego, małe. Każdy, wiadomo, każdy musi z czegoś żyć, tak. A poza tym
U mnie tylko, moi drodzy, na live'ach tylko duże streamy, tylko duże sumy. Albo karpie. Ha.
yy, większe tarocistki biorą przeogromne pieniądze za zapytanie, przeogromne, po kilkadziesiąt złotych niekiedy biorą. Ja nie obserwujesz to, nie odpowiadaj się, nawet nie znasz mnie, a masz najwięcej do powiedzenia.
Ja mam gorszy. Ja to już w ogóle.
I zawsze najwięcej do powiedzenia mają osoby, które nie zamawiają wróżby, a oni chcą nagle tłumaczenia.